Witam Was w kolejnym odcinku Masy Zabawy. Dzisiaj będziemy się zajmować postacią Jacksona Pollocka. Kim był Jackson Pollock? To jeden z najbardziej znanych dwudziestowiecznych amerykańskich malarzy. Co było wyjątkowego w jego malarstwie? Sama technika. Jackson Pollock stworzył swoje dzieła eksperymentując, chlapiąc farbą na płótna, używając najróżniejszych przyrządów do tego. Nie zawsze to były pędzle, czasami używał takich, powiedzmy, patyków, kawałków drewna, którymi można było te farby mieszać. Stworzył kierunek w sztuce, który nazywany jest ekspresjonizmem abstrakcyjnym. Więc oprócz tego, że malował abstrakcję, to chciał, żeby w jego obrazach widoczne były emocje, żeby było widać jego uczucia, które starał się przelewać na płótno. Postaramy się dzisiaj odtworzyć to, co Jackson Pollock robił w swoim studio. Zrobimy to dwoma metodami. Jedna będzie w wersji makro, druga będzie w wersji mini, ale zaczniemy od tej, która będzie wymagała od Was przygotowania trochę większej przestrzeni. Jeśli nie macie ogrodu, do którego możecie wyjść z jakimś dużym podkładem, ja wykorzystałam takie, jak widać tutaj na podłodze, im większe, tym lepsze. To może być duży papier, możecie połączyć kilka kartek papieru razem. Chodzi o to, żeby przestrzeń była jak największa. Jackson Pollock malował w stodole. Cała podłoga tej stodoły była obłożona płótnem i dopiero wtedy on zabierał się do pracy. My nie mamy stodoły, ale mamy recepcję w Bastei i to jest przestrzeń, w której myślę, choćby częściowo da nam się pokazać to, co Jackson Pollock robił. Będą nam do tego oczywiście potrzebne farby. Ja używam tempery, co nie znaczy, że Jackson Pollock też używał tempery. On umiłował sobie farby przemysłowe. Uważał, że te farby przemysłowe, takimi, którymi można pomalować ściany, można pomalować drzwi, najlepiej zachowują się na płótnie. Dają taki efekt, jakiego on oczekiwał. Dają połysk, dają fajną fakturę. Ja będę korzystała tylko z czterech kolorów. Wy możecie użyć tylu, ile chcecie. Tak naprawdę te cztery kolory wystarczą mi do tego, żeby stworzyć kolejne, więc nie trzeba tego robić w jakiejś bardzo dużej ilości. Żółta przestała się wyciskać, ale poradzę sobie z nią inaczej.
Co ciekawe, Jackson Pollock podobno nie wymyślił sam tej metody. Jedna z anegdot mówi o tym, że zapożyczył ją od swojej żony i to ona jako pierwsza malowała w ten sposób. Jackson Pollock podpatrzył to u niej i wykorzystał tą metodę, żeby stworzyć swoje najbardziej charakterystyczne, znane dzieła. Możecie się gęstością farby bawić. Ja wykorzystam na początek taką zupełnie nierozrobioną temperę, czyli po prostu farbę plakatową. Ona fajnie ścieka z pędzla. Będę używała różnej grubości pędzli, zresztą nie tylko. Może się wydawać, że obraz, do którego będziemy używać tylko farby, która skapuje z pędzla, nie ma żadnego sensu, że on jest chaotyczny. Natomiast sam Jackson Pollock twierdził, że on nigdy nie traci kontroli nad tym, co robi. On zawsze w głowie miał efekt końcowy, który chciałby osiągnąć. Zawsze kontrolował ruchy swojej ręki. Ponieważ miał do dyspozycji dużą przestrzeń, to mógł wykonywać mniej lub bardziej gwałtowne ruchy. On się starał w to malowanie włożyć jak najwięcej ekspresji. Nie bójcie się, że się pobrudzi podłoga, to wszystko da się umyć. Jeśli się boicie, że się pobrudzi, to żeby nie krępować waszych ruchów, możecie sobie pod spodem rozłożyć na przykład folię malarską, jeśli taką macie w domu, jeśli nie, cokolwiek, czego nie jest wam szkoda, a co tą podłogę wam ocali. I nie będzie wymagało dużego sprzątania. Możecie chlapać dowolnie. Dobrze najpierw zastanowić się, co chcielibyśmy na takim płótnie mieć. To jest jedna z moich ulubionych technik malarskich. Ona się pozwala fantastycznie wyżyć. Wcale niekoniecznie przeznaczona tylko dla dzieci. Czasem myślę, że dorośli bawią się tym lepiej. O! Ja mam ze sobą też patyczki. Zobaczymy, jak z patyczków ścieka. Jeszcze tego nie próbowałam. Ale jak mówiłam w poprzednich odcinkach Masy Zabawy, ja w swoich szafach edukacyjnych okazuje się, że mam najdziwniejsze rzeczy i znalazłam dzisiaj też patyczki, które postanowiłam wykorzystać. Mam koło siebie taboret. Taboret nie jest przypadkowy. Jackson Pollock bardzo często malował z poziomu drabiny. Na drabinę nie wejdę, ponieważ mam lęk wysokości, ale mogę wejść na krzesło. Dzięki temu to, jak rozpryśnie się farba, będzie już wyglądało inaczej. Nie zawsze Jackson Pollock używał takich subtelnych pędzelków. Czasami ten pędzelek lądował na płótnie w ten sposób. Czasami Farba spadała z góry, im większy rozprysk tej farby, tym lepiej. Ponieważ on dawał wszystko z siebie, to bardzo często na jego płótnach, oprócz tych wszystkich plam, widać też ręce Jacksona Pollocka. Widać też stopy Jacksona Pollocka, który bardzo lubił biegać po tym, co już miał namalowane. Dzięki temu kolory nam się łączą, ale pamiętajcie, tu dalej każda linia ma być przemyślana. To wszystko jest plan. To nie jest coś, co na końcu sprawdzę, co mi z tego wyjdzie, może się udało, a może się nie udało. Jackson Pollock był człowiekiem, który był niesamowicie krytycznie nastawiony do swoich dzieł, w związku z czym z tego całego wielkiego płótna, które on tworzył na wielkiej podłodze, na wielkiej posadzce swojej stodoły, on wybierał tylko mały fragment, taki, co do którego był przekonany, że wyszedł mu najlepiej. Jeśli, nie wiem, czy teraz to się uda, bo mam ręce całe w farbie, ale być może uda mi się odkręcić, o, udało się, odkręcić wodę. Jeśli dodacie trochę wody do farby, ona będzie wtedy rzadsza, będzie się nam lepiej z niej korzystało, będzie się lepiej chlapało. Farby trzeba dużo. Tu im więcej, tym lepiej. Bardzo często na jego płótnach nie zostawało w ogóle śladu wolnej przestrzeni. Jackson Pollock nie nazywał swoich obrazów, nadawał im tylko numery, a wszystko po to, żeby nie zaburzać naszego odbioru tego dzieła. On pozwalał każdemu interpretować swobodnie to, co na płótnie się znajdowało. Tu jeszcze też trochę dodam do tej czarnej. Spróbuję jeszcze na koniec zrobić jedną dodatkową rzecz. Możecie sobie poskakać, możecie użyć innych przedmiotów, które macie w domu. Możecie zrobić tak. To też jest bardzo przyjemne, ale do tego trzeba przestrzeni i najlepiej kafelek na ścianach, które się później dobrze wycierają. Ja mogłabym już to tak zostawić, a można by było zrobić rzecz dodatkową, czyli odcisk. Bo skoro Jackson Pollock nie bał się różnych doświadczeń, to można by było połączyć i podejdę z drugiej strony, połączyć te dwie rzeczy. Jeśli farba jest rzadka, to możecie zrobić jeszcze jeden eksperyment, czyli podtrzymać to, na czym malowaliście, w różnych kierunkach, tak żeby farba miała możliwość ściekać. Możecie spróbować. Przy okazji widać, na czym maluję. Są to plansze z naszych wystaw. One się doskonale później po zakończonej wystawie nadają jeszcze do wykorzystania. Przygniotę i zobaczymy, czy przy okazji wyjdzie nam dodatkowe dzieło, czy też nie.
Wyszło, ale no muszę powiedzieć, że myślałam, że odcisk będzie troszkę lepszy. <laughs> Gdybym miała wybierać, to jednak wybrałabym to, które było bardziej. Kartkę, jaką macie. I weźcie kulki do gry, czyli marble. Kolorowe marble. Ja mam teraz głównie czarne, ale wrzucę je do różnych farb, ponieważ ręka była czarna, to teraz wszystkie będą miały lekko czarne zabarwienie. Tu już nie używamy pędzla, to już używamy tylko kulek. Jeszcze czerwoną. I to Wam na pewno nie pobrudzi przestrzeni, ponieważ mamy ją ograniczoną. Wasz Jackson Pollock powstanie. O, jeśli nie zgubicie kulek oczywiście jak ja, ale mnie tu poniosła siła i fantazja. Można to zrobić zamiast w sposób taki jak pokazałam, czyli maczając kulki można bezpośrednio dać dużą, dużą plamę, wrzucić kulki z powrotem do środka i dopiero wtedy. Utrudnienie jest wtedy takie, że musicie trafiać kulkami konkretną plamę. Im więcej kolorów, tym lepiej. Postarajcie się zrobić to jak najdokładniej, ale też w jak najbardziej szalony sposób. Możecie tu wrzucić cokolwiek, co się będzie toczyło. Jeśli nie macie takich marbli, to nie szkodzi, jeśli macie coś innego, co się kręci. To tyle. Ja idę się umyć, a Was zapraszam na kolejne odcinki.